Powłoka grafenowa kontra powłoka ceramiczna. Co jest najlepsze? Jeśli chodzi o zabezpieczenie lakieru, to istnieje wiele profesjonalnych opcji. Możesz wybrać folię winylową, folię PPF czy powłokę ceramiczną. Ale co jeśli powiem Ci, że grafen jest lepszą opcją niż ceramika? Grafen to rewolucyjny nowy materiał, który ma wiele zalet w porównaniu z tradycyjnymi materiałami, takimi jak powłoki ceramiczne. W tym materiale omówię różnicę między grafenem a powłoką ceramiczną i wyjaśnię, dlaczego grafen jest lepszym wyborem. A co to jest grafen? Grafen to pojedyncza warstwa atomów węgla połączonych ze sobą w sześciokątną siatkę. Jest najcieńszym i najmocniejszym materiałem na Ziemi, ma wiele unikalnych właściwości, które czyni go idealnym do zabezpieczenia pojazdów. Powłoka grafenowa to nic innego niż powłoka ceramiczna, która została udoskonalona w celu stworzenia solidniejszej i trwalszej ochrony lakieru dzięki najnowszej technologii opartej na grafenie. Ponadto stwierdzono, że powłoki grafenowe są mniej podatne na twardą wodę, na tzw. water spoty. Co to jest powłoka ceramiczna? Producenci samochodów szukali trwałej, niedrogiej alternatywy do ochrony lakieru, która ochroniłaby przed promieniowaniem UV i środowiskiem zewnętrznym. Powłoki te po nałożeniu łączą się ze sobą, wiążą z powierzchniami lakieru, uszczelniając go na poziomie molekularnym i tworząc hydrofobową barierę między samochodem a otoczeniem. Powłoki te składają się zwykle z różnych postaci krzemu, dwutlenku krzemu lub innych rodzajów krzemianów. Materiał ten przewyższa typowe woski, karnauba i uszczelniacze na bazie polimerów pod względem odporności na warunki atmosferyczne lub niszczenia. Dlaczego grafen jest lepszy niż powłoka ceramiczna? Istnieje kilka powodów, dla których grafen jest lepszym wyborem niż tradycyjna powłoka ceramiczna. Po pierwsze, grafen jest znacznie cieńszy i mocniejszy niż powłoka ceramiczna, dzięki czemu zapewnia więcej lat ochrony przed zarysowaniami i zanieczyszczeniami środowiska. Ponadto grafen jest trwalszy i mniej podatny na zacieki, trawienie niż powłoka ceramiczna. Grafen jest materiałem znacznie bardziej przyjaznym dla środowiska, a także tańszym w produkcji. Grafen lepiej pochłania elektryczność i ciepło niż powłoka, dzięki czemu idealnie nadaje się do ochrony podjazdu przed rdzą i korozją. Teraz, gdy zbadaliśmy różnicę między grafenem a powłoką ceramiczną, przyjrzyjmy się zaletom i wadom każdego materiału. Grafen. Zalety. Cieńszy i mocniejszy niż powłoka ceramiczna. Trwalejszy i mniej podatny na zacieki i trawienie. Bardzo dobrze przyciemnia lakier, lepsza hydrofobowość niż ceramiki, lepsza śliskość lakieru, bardziej przyjazny dla środowiska i tańszy w produkcji. Wad ciężko stwierdzić. Powłoka ceramiczna. Zalety. Jest szerzej dostępny niż powłoka grafenowa, przez co bardziej najczęściej stosowany przez studia detailingowe. Wady. Jest grubsza niż grafen, więc istnieje większe prawdopodobieństwo zarysowania lakieru. Nie jest tak przyjazna dla środowiska jak powłoka grafenowa.
Jeśli szukasz najlepszej możliwej powłoki samochodowej, zalety grafenu są oczywiste. Jest cieńsza i mocniejsza niż powłoka ceramiczna, trwalsza i bardziej przyjazna dla środowiska. Chociaż nie jest jeszcze tak powszechnie dostępna jak powłoka ceramiczna, prawdopodobnie zmieni się to w najbliższej przyszłości, gdy grafen stanie się bardziej popularny. Więc jeśli chcesz ochronić swój lakier, lakier swojego samochodu, pamiętaj, aby zapytać o powłokę grafenową w moim studiu. Pozdrawiam.